Dzień dobry Państwu, Anna Nartowska, Studio Polskiej Agencji Prasowej, a gościem dzisiejszego wydania jest wicepremier, minister rolnictwa i rozwoju wsi, pan Henryk Kowalczyk. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Panie premierze, jakiś czas temu wizyta amerykańskiego sekretarza do spraw rolnictwa w Polsce e, i kwestia silosów, budowy silosów na przechowywanie tymczasowo ukraińskiego zboża. Jak ta e, kwestia dziś wygląda i jakie w tej sprawie ustalenia zostały poczynione?
Wizyta przed kilku tygodniami ministra rolnictwa, tak to nazywam, sekretarza stanu Stanów Zjednoczonych. Wówczas był również, brał udział w spotkaniu minister rolnictwa Ukrainy i komisarz Janusz Wojciechowski do spraw rolnictwa. Wtedy mówiliśmy o przeszkodach, jakie są przy transporcie czy przewozie zbóż. Mówiłem wtedy ministrowi rolnictwa Stanów Zjednoczonych, jakie, jaka pomoc jest tutaj wyraźna. No i po kilku tygodniach jest taka deklaracja prezydenta Bidena. Oczywiście ustalenia robocze trwają, czyli tutaj nic szczegółów nie mogę na obecną chwilę powiedzieć, dlatego że no, no, trzeba teraz pouzgadniać, gdzie, jak, na jakich gruntach, jakiej wielkości, w jakim tempie to powinno być, te silosy powinny być poustawiane, ale one oczywiście mogą być takim hubem, takim zapewnieniem płynności przewozu, dlatego że no, w tej chwili przepustowość, szczególnie i portów polskich i kolei, no, jest y, ograniczona. Mamy koleje innej szerokości torów niż na Ukrainie, stąd te ogromne problemy, więc y, no, mogłyby na przykład te silosy stać gdzieś tam, y, gdzie kończą się szerokie tory na terenie Polski.
Właśnie to jest, powiedział Pan o miejscu i o tym, że to jeszcze, jeszcze nie wiadomo, ale gdzie dokładnie takie silosy mogłyby się mieścić? Czy są już jakieś konkretne lokalizacje, które są wskazane albo brane pod uwagę?
A czy są brane pod uwagę lokalizacje, które są końcowymi lokalizacjami szerokich torów? To jest y, przede wszystkim w okolicach Sławkowa, ale to jest tutaj po trasie również od granic w kierunku właśnie no, Katowic, bo to tam szerokie tory najdłużej prowadzą, czyli te wszystkie stacje, które potencjalnie mogłyby być. Ale to w tej chwili trudno mówić, tu trwa sprawdzanie, weryfikacja, gdzie to by można było ustawić.
Jaka jest w tej chwili droga y, ukraińskiego zboża, które y, przechodzi przez Polskę?
W tej chwili są właściwie dwie drogi. Jedna to jest na ciężarówkach. No i tutaj problemów nie ma, ale to są oczywiście ograniczone ilości, bo ciężarówka to jednak przewozi dwadzieścia kilka ton, więc nie jest to ilość, która by zadowalała, lub, e, lub pociągami. I teraz z pociągami jest pewien problem, dlatego że tutaj ze względu na te różne szerokości torów to są dwa rodzaje przewozu na wagonach. Albo wagony wstawia się na wózki takie europejskie, które później Jadą już na tych wózkach na przykład do portu, albo przeładowuje się z kolei z wagonów szerokotorowych na wagony wąskotorowe i też tej infrastruktury przeładunkowej przy granicach w zasadzie nie ma zbyt wiele. I to są te ograniczenia, więc to są te dwie drogi, które tutaj mamy i to jest to wąskie gardło.
A jaka jest możliwość, możliwości portów przeładunkowych w Polsce w tej chwili, jeśli chodzi o ukraińskie zboże i ile tego zboża z Ukrainy można dołożyć do tego, które sami przeładowujemy w portach?
W tej chwili możliwości portów te już funkcjonalne, które na bieżąco działają, to są około sześćset siedemset tysięcy ton miesięcznie, natomiast my w tej chwili jeszcze będziemy dzierżawić, tak to można by powiedzieć, nabrzeże portowe w Gdańsku i tam stawiać jeszcze urządzenia do przeładunku, żeby te możliwości znacznie zwiększyć.
Mowa o możliwościach, mowa o budowaniu dodatkowych silosów, ale w, w tym kontekście pojawiają się wątpliwości branży, rolników e, i pośredników, co w, ze zbliżającymi się żniwami, bo wydaje się, że to rozwiązanie jest dopiero na kolejne żniwa i dopiero wtedy może przynieść jakieś efekty, żeby um, tę sytuację na rynku zmienić.
A czy to rozwiązanie, znaczy zwiększenie wydajności portów i powiedzmy stosowanie wózków, silosy, no to planujemy, żeby to było już na te żniwa, to znaczy to są te działania, powiedziałbym, no w okresie jednego, dwóch miesięcy. Natomiast oczywiście na dalsze lata, no to różne są rozważane drogi, ale to łącznie nawet z budową kolei szerokotorowej, ale to oczywiście są rozważania wieloletnie i tutaj też zależy od tego, jak strona ukraińska też do tego będzie podchodziła, bo w przypadku na przykład budowy kolei szerokotorowej, no to, to musi być już bardzo trwałe rozwiązanie, to tego nie można robić na rok. W tej chwili to rozwiązanie, które tymczasowo chcemy zrobić, to myślę, że powinno być funkcjonować do żniw, do, do, do początku żniw już w tej chwili, czyli powiększenie możliwości eksportowych. Natomiast w tej chwili ten przewóz odbywa się albo poprzez pociągi, czyli po przeładunku na wagony europejskie jedzie dalej to zboże do Europy, do innych portów lub do innych krajów europejskich. Hiszpania na przykład chętnie kupuje jeszcze to zboże, szczególnie kukurydzę paszową. Ale ciężarówki również tutaj akurat już jak do Unii Europejskiej to nie ma żadnych przeszkód i jadą dalej.
A co pan powie na te głosy, które mówią o tym, to są głosy opozycji, ale to są też głosy dochodzące z branży rolniczej, że ukraińskie zboże zagraża rynkowi polskiemu i w tej chwili wpływa na destabilizację cen w tym zakresie?
A w tej chwili oczywiście to jest w bardzo krótko Trwałym czasie, na krótko, na kilka dni oczywiście może postępować jakaś wahania cenowe, natomiast tak naprawdę ceny zbóż to nie zależą od tego, czy w Polsce jest tyle, czy tyle, tylko od cen światowych. To tak naprawdę giełda Matif dyktuje ceny zbóż i tutaj brak tych zbóż w drugim półroczu, a spodziewam się, że może być pewien deficyt z różnych względów, spowoduje, że ta cena wzrośnie, więc wręcz odwrotnie, może to być nawet szansa dla Polski, jeśli będzie miała sposobno, sposobne zapasy magazynowe do tego, aby właśnie wejść w ten trudniejszy okres drugiego półrocza z pewnym zapasem i wręcz na tym zbożu, no, powiem wprost, nawet zarobić.
Sytuacja na rynkach światowych na pewno wpływa na ceny zboża także w Polsce, ale logiczną konsekwencją tego, jeżeli faktycznie pojawiłaby się nadwyżka ukraińskiego zboża w polskich elewatorach i magazynach, to rzeczywiście cena u pośredników i na skupach może nie być atrakcyjna dla rolników. Tego obawiają się najbardziej.
W momencie, kiedy sprzedajemy zboże, zawsze należy zachować zimną krew. To tak jak przykład teraz węgla był. Jeśli zabrakło w pewnym momencie węgla, to zaczęły pośrednicy żądali cen trzy cztery tysiące złotych za tonę, co jest w ogóle nie, nieuzasadnione. Stąd aż trzeba było pewnych regulacji. Ze zbożem jest to trochę spokojniej, dlatego że jego można przetrzymywać. I tak naprawdę problemem dla nas, który musimy rozwiązać, to jest zapewnienie powierzchni magazynowej tak naprawdę. To jest najistotniejsze, nad tym się skupiamy, żeby no, nie poddawać się takim bardzo krótkotrwałym wahaniom cen, a w długotrwałej perspektywie na pewno zboże nie będzie tanie.
Czyli uspokaja pan rolników.
Tak, zdecydowanie tak. Jeśli rolnicy mają swoją powierzchnię magazynową, to powinni ją wykorzystać.
A czy w tej chwili w, wspólnie z Ministerstwem na przykład Infrastruktury trwają jakieś prace dotyczące tego, żeby zmodernizować i ulepszyć tę sieć przesyłową także na przyszłość?
Co do prac z Ministerstwem Infrastruktury, to jest tutaj Ministerstwo Infrastruktury ma pewne plany, a właściwie P K P wspólnie z kolejami ukraińskimi, ale tu nie chciałbym wchodzić w kompetencje ministra infrastruktury. Wiem, że takie prace trwają na udrożnienie tego transportu kolejowego głównie.
Udrożnienie portów na Morzu Czarnym, tu między innymi Odessa się najczęściej pojawia. Jeśli chodzi o to, ponieważ niektóre kraje NATO, takie jak Francja, proponują, że mogłyby pomóc w tym, żeby, żeby odblokować te porty. Czy ma pan wiedzę, że takie rozmowy trwają, że są jakieś plany w tym zakresie, żeby NATO, żeby mogło wpłynąć na to, że ta sytuacja się zmieni?
Tak. Tu Organizacja Narodów Zjednoczonych podjęła się również takich mediacji i wiem, że Onet Słyszałem, że one trwają i są próby, natomiast no tutaj nic jest nieprzewidywalne. Niestety wojny w Ukrainie o takiej skali też nikt nie przewidywał. Putin jest nieobliczalny, więc tutaj trudno mi powiedzieć w ogóle, jak te rozmowy się potoczą. Oczywiście dobrze by było, gdyby na przykład port w Odessie został odblokowany i tamtędy Ukraina mogłaby eksportować zboże, bo na to oczekują kraje Afryki Północnej czy kraje Bliskiego Wschodu, więc tutaj absolutnie jest to najlepszy kierunek, zdecydowanie najlepszy. Tylko czy on dojdzie do skutku? No, trudno mi w tej chwili powiedzieć. Myślę, że nikt tego nie wie. E, dlatego też przygotowujemy różne warianty. Natomiast też jeszcze trzeba pamiętać o tym, że w tej chwili nawet w, jeśli mówimy o odblokowaniu portu w Odessie, to ukraińscy żołnierze zatopili okręty mniejsze po to, żeby te rosyjskie nie mogły wpłynąć, te ciężkie okręty. Wobec tego tam są już techniczne przeszkody, trzeba by to usunąć, plus zaminowanie wejścia do portów też to jest dokonane. Tak mi przekazywał przynajmniej minister rolnictwa Ukrainy. Więc nawet gdyby decyzja polityczna taka zapadła, to nie, nie będzie ona wdrożona natychmiast.
A proszę powiedzieć, co z Krajową Grupą Spożywczą? Ona ruszyła jakiś czas temu. Minister Sasin mówi o tym, że to rozwiązanie jest, nad tym rozwiązaniem cały czas jeszcze jest usprawniane. Trwają prace. Krajowa Grupa Spożywcza już pierwsze kroki podjęła tutaj, jeśli chodzi o buraka cukrowego. Ale czy faktycznie Krajowa Grupa Spożywcza w tej sytuacji gospodarczej, geopolitycznej ma instrumenty na to, żeby wpłynąć i normalizować rynek cen w Polsce?
No właśnie Krajowa Grupa Spożywcza może być tu doskonałym narzędziem takim w ręku Skarbu Państwa do tego typu działań. No choćby nabrzeże portowe, które chcemy wydzierżawić od zarządu portu w Gdańsku w celu przyspieszenia eksportu zboża, no to właśnie jest zadanie Krajowej Grupy Spożywczej, więc już tutaj widać bardzo wyraźnie, że ten podmiot jest bardzo przydatny. Ale też są inne jeszcze rozmowy trwające, nie chciałbym tu o nich mówić, dlatego że to już jest działanie rynkowe, wobec tego lepiej po prostu coś wykonać, a nie zapowiadać. Więc tutaj ta grupa spożywcza, mam nadzieję, że będzie miała coraz większą rolę w stabilizacji rynku cen, przeciwdziałania zmowom cenowym.
A co z Krajowym Planem Strategicznym? Trwają konsultacje ze środowiskiem rolniczym. Zaproponowali istotne zmiany, jeśli chodzi o plan strategiczny. Na czym te zmiany proponowane przez środowisko polegają i jak ministerstwo się do tego odnosi?
Tak, plan, w planie strategicznym oczywiście środowisko rolnicze proponowały zmiany. Ja Przyznaję, zostając ministrem rolnictwa, przekazałem w zasadzie bez dużych zmian ten plan strategiczny do Komisji Europejskiej, zostawiając jeden, jednocześnie czas na konsultacje. I te konsultacje się odbywały przez kilka miesięcy. Jest wiele pomysłów ciekawych i w tej chwili my te pomysły już finalizujemy, czyli zbieramy. Ja wczoraj miałem bardzo długie, trzygodzinne spotkanie z przedstawicielami branż. Zaprezentowaliśmy jak gdyby nową wersję planu strategicznego. Głównie te zmiany polegają na tym, że w sposób kompleksowy podchodzimy do dotychczas nazywanych ekoschematów, a żeby wszyscy rolnicy mogli z tego skorzystać. I ekoschematy to są działania w rolnictwie na rzecz ochrony środowiska, klimatu, poprawy jakości gleby.
Co to są ekoschematy?
Czyli to są te działania, które rolnicy będą dokonywać w strukturze upraw i tak dalej. No i druga, drugie podejście to jest dobrostan zwierząt, więc kolejne, kolejna zmiana też podejścia, żeby też ten dobrostan zwierząt realizowało jak najwięcej rolników, ale też żeby płatności były za każde kolejne ulepszenie, czyli poprawienie tego dobrostanu, tak? Za, na przykład za podniesienie powierzchni bytowej, jakaś płatność za na przykład przy bydle opas, czy na wybiegu, przebywanie na wybiegu, czy letni opas, więc kolejne, kolejne dopłaty i w tym sposobem będzie to tak bardziej gradacyjnie, ale jednocześnie wszyscy, prawie wszyscy rolnicy będą mogli z tego skorzystać. Na różnym stopniu, oczywiście w zależności od tego, jaki rolnik wariant, ten bardzo ambitny, czy mniej ambitny sobie wybierze.
Środowisko rolnicze hodowców przede wszystkim proponuje, żeby z tych siedemnastu ekoschematów pozostały dwa. Te skupiające się na dobrostanie zwierząt i na rolnictwie skierowanym na węgiel.
Ale tak tu właściwie to robimy, natomiast to nie jest dosłownie dwa, tylko rolnictwo węglowe tak zwane, czyli poprawa struktury gleb, to jest jeden schemat, ekoschemat, drugi, no i tutaj jeszcze są cztery, to jest takie bardzo już wyizolowane ekoschematy, czyli, czyli rośliny miododajne, to są już takie bardzo tylko śladowe ilości, czy też rolnictwo ekologiczne jest traktowane jako oddzielna sprawa, no taki elitarny sposób uprawy gleby. Przy dobrostanie zwierząt, no to jest powiedzmy jedno, no jeden ekoschemat, tak to nazwijmy, z tym, że on przekierowany jest do każdego gatunku zwierząt oddzielnie.
Krajowy Plan Odbudowy i kamienie milowe dla rolnictwa są według Pana te punkty do zrealizowania, jeśli chodzi o rolnictwo w Polsce na dziś?
Tak, w Krajowym Planie Odbudowy akurat rolnictwo nie widzi specjalnych przeszkód, dlatego że i w planie strategicznym, i w Krajowym Planie Odbudowy te zadania, które są postawione, są dla nas właściwie nawet korzystne, bo choćby zwrócenie uwagi na energię odnawialną, na, na to właśnie chcemy to robić i nawet wspieramy już ze starego programu rozwoju obszarów wiejskich, chcemy przez, chcę przeznaczyć dużo środków finansowych na energię odnawialną, czy choćby taki dyskusyjny i, i kontrowersyjny pomysł, mówią, że podnoszony przez opozycję, że podnoszenie wieku emerytalnego jest tym kamieniem milowym. Nie, to jest zachęta do aktywności emerytów i myśmy to już zrobili właściwie, bo ustawa, która weszła w życie piętnastego czerwca tego roku, pozwala emerytom, rolnikom na pracę w gospodarstwie i pobieranie emerytury bez przekazywania gospodarstwa, czyli kontynuację tej pracy, czyli to już jest właściwie zrealizowane, więc dla nas kamienie milowe w, dotyczące Krajowego Planu Odbudowy nie, nie stanowią żadnych przeszkód.
A co oznacza elastyczne podejście do tych kamieni milowych, o których, o którym słyszymy ostatnio, że tak naprawdę część tych kamieni zawartych w Krajowym Planie Odbudowy, do, koniecznych do jego realizacji, nie jest tak sztywny, jak można by przypuszczać.
No choćby podany przykład przeze mnie aktywności seniorów, czy, czy podniesienia aktywności na rynku pracy osób, które już ukończyły według naszego prawa wiek emerytalny. Oczywiście można to rozumieć tak, że można podnieść wiek emerytalny, jak to mówi opozycja, że oni podnieśli wiek emerytalny do sześćdziesiątego siódmego roku życia, tak jak to było poprzednio, a może wyżej. A można podejść tak, jak my to robimy, czyli emerytura jest, ale zachęta do tej aktywności zawodowej już pobierając emeryturę, to można traktować, właśnie na tym polega ta elastyczność i my korzystamy z tej elastyczności, zachęcamy do aktywności emerytów, czy choćby nie tylko w rolnictwie, bo aktywność emerytów tych pobierających emerytury z ZUS też jest promowana, choćby kwotą wolną od podatku. Więc tutaj to na tym polega elastyczność. Można właśnie podnosić wiek emerytalny, jak to proponowali nasi poprzednicy jeszcze poprzednio i teraz o tym mówią, albo pozwolić, czyli emerytura jest prawem, dobrodziejstwem, można z niej skorzystać, można z niej nie korzystać, można brać i pracować dalej, więc to jest przykład elastyczności.
Bardzo dziękuję panu za rozmowę. Gościem studia Polskiej Agencji Prasowej był wicepremier, minister rolnictwa i rozwoju wsi. Bardzo dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Dziękuję także państwu i zapraszam na kolejne wydanie studia P A P jutro o godzinie dziesiątej.